Jednym z kluczowych zadań własnych gminy jest opracowanie i realizacja gminnej strategii rozwiązywania problemów społecznych. To właśnie w ramach tego dokumentu zapisano budowę łaźni i ogrzewalni w Pile, która miała służyć osobom bezdomnym, a tych w naszym mieście nie brakuje. Przy realizacji tego projektu pojawiły się jednak problemy, które storpedowały działania urzędników.
I to jest ciągle jeszcze temat otwarty. Natomiast fakt, że nie ma jeszcze tej ogrzewalni czy oddzielnej łaźni, na, w żaden sposób nam na ten moment nie przeszkadza zająć się właściwie osobami bezdomnymi, dlatego że te usługi świadczy wtedy Monar Markot.
Co więc stanęło na przeszkodzie, aby bezdomni znaleźli schronienie w budynku przy ulicy Poligonowej, skoro w dwa tysiące dwunastym roku rozpoczęły się tam prace remontowe mające na celu doprowadzenie obiektu do stanu używalności? Na to pytanie odpowiada nam Lech Gąsiorowski, dyrektor Centrum Pomocy Bliźniemu Monar Markot w Pile.
Przy rozbiórce tego budynku, jak zaczęto remont, okazało, wyszło na jaw, co tam jeszcze trzeba zrobić, bo samo to pierwsze rozpoznanie to było takie, że da się to zrobić.
Pojawia się jednak pytanie, dlaczego urzędnicy dopuścili do rozpoczęcia prac remontowych budynku, który nie nadaje się do niczego innego jak tylko do rozbiórki.
Dokumentacja była przede wszystkim spieprzona, tak? No bo no jeśli, jeśli projektant nie pojawia się na budynku, a, a próbuje go tam rysować, no to później się takie rzeczy robią.
Z takim stanowiskiem nie zgadza się sam projektant, który nie zgodził się na rozmowę przed kamerami. Przysłał jednak do naszej redakcji krótkie oświadczenie.
W mojej ocenie zasadniczy błąd przy realizacji tej inwestycji nastąpił na etapie jej planowania przez Urząd Miasta w Pile, ponieważ rozpoczęcie inwestycji nie było poprzedzone analizą techniczno-ekonomiczną. Gdyby taka analiza była przeprowadzona, inwestor posiadałby wiedzę przed zleceniem opracowania projektu, że ten obiekt nie nadawał się do planowanej noclegowni.
Koszty zostały już jednak poniesione i jak się okazuje wcale nie małe. Za samo przygotowanie projektu miasto zapłaciło około dwudziestu dwóch tysięcy złotych, a na zakup materiałów przeznaczono osiemdziesiąt dwa tysiące. Dziś już wiadomo, jaki będzie dalszy los tego budynku.
Budynek ten zostaje przeznaczony do rozbiórki, natomiast prowadzone są rozmowy już z Markotem na temat udostępnienia nowego budynku na Niepodległości na potrzeby Markotu.
Należy mieć tylko nadzieję, że tym razem plany uda się zrealizować i już za kilka miesięcy w naszym mieście powstanie łaźnia i ogrzewalnia dla osób bezdomnych.